Są dwa światy. Nasz świat, świat nauki i Arkadia, świat magii. Sny łączą te światy, lecz teraz ciemne moce zagrażają tym snom. Zoe Castillo posiada moc kształtowania snów i może uratować nas przed odśnieniem, lecz utknęła w miejscu zwanym czasem narracji. Kian Alvane ma odegrać ważną rolę w nadchodzącej wojnie, lecz obecnie oczekuje na egzekucję za zdradę swojego ludu. Za chwilę ta dwójka zostanie odrodzona, a nowa historia wkrótce się rozpocznie. Ich ścieżki się skrzyżują, a na samym końcu spotkają złodzieja snów. Tymi słowami zostajemy wprowadzeni do Dreamfall Chapters. Na bagnach panuje cisza. Jedyny dźwięk, który ją zakłóca, jest śpiew dziecka Dolmari. April Ryan, odziana w białą szatę z talizmanem równowagi powieszonym na jej szyi, jest położona w łódce i otoczona świeczkami. Jest to jej pogrzeb. Białowłosy Dolmari, nie mający jednego oka, podpala łódź, a ta odpływa, kończąc podróż April. Tuż po tym jesteśmy świadkami narodzin dziecka w dziwnie znajomym domu. W jego salonie na chwilę pojawia się coś, co wygląda jak wicher chaosu. Rozdział pierwszy. Dryf.
They say that every story has a beginning and an end.
Mówią, że każda historia ma początek i koniec.
That isn't always the case.
Nie zawsze tak jest. Niektóre historie po prostu się zatrzymują.
Some stories simply stop.
Mam na imię Zoe Castillo.
My name is Zoe Castillo.
Umieram.
I'm dying. I've been in a coma for over a year.
Jestem w śpiączce już od ponad roku. Lekarze twierdzą, że już nigdy się nie obudzę.
The doctors don't believe I'll ever wake up again.
Moja matka mi to zrobiła.
My mother did this to me. She put me here so that I wouldn't be able to tell my story, so that she could keep my secret.
Zrobiła to, żebym nie mogła opowiedzieć swojej historii, żeby mogła zachować swoje sekrety.
It worked.
Zadziałało. Świat jest uzależniony od snów, od świadomego śnienia.
The world is addicted to dreams. Dream time.
To tylko rozrywka.
It's just entertainment.
Ludzie nie mają pojęcia, do czego naprawdę służy konsola snów i co robi ze światem.
They have no idea what a dream machine is and what it's doing. They don't know that someone is stealing them, using them to reshape reality.
Nie wiedzą, że ktoś kradnie ich sny, używa ich, by przekształcać rzeczywistość.
So, if I'm in a coma, how am I talking to you?
Więc jeśli jestem w śpiączce, to jakim cudem do was mówię? Chodzi o to, że moje ciało jest tu, w szpitalu, ale mój umysł,
The thing is, my body may be here in the hospital, but my mind, my mind is elsewhere.
mój umysł jest gdzie indziej.
This is the story time.
To jest czas narracji, miejsce pomiędzy.
It's the place between. And it's my home now.
To jest teraz mój dom, miejsce, w którym wszystkie historie się zaczynają i kończą, także moja.
This place where all stories begin and end, including mine.
W czasie narracji widzimy wycinek z rzeczywistości. Jest to kawałek pokoju szpitalnego Zoe. Jest tam łóżko, maszyna podtrzymująca ją przy życiu, zdjęcie jej i jej ojca, kwiaty od Rezy oraz jej wierna Watilla, Wonkers. Nie wiadomo, ile z tego jest odbiciem rzeczywistości, a ile jest po prostu wytworem umysłu Zoe. W oddali widać dziwny wir. Zoe twierdzi, że są to sny ludzi, którzy są uwięzieni wewnątrz swoich koszmarów. Dziewczyna wyciąga w jego stronę rękę i po chwili jest przetransportowana na ścieżkę, na której widzi różne koszmary wielu ludzi. Stara się je uspokoić, w najlepszym wypadku wybudzić ludzi ze snu i przesyła im informacje o niebezpieczeństwie, jakie stanowi konsola snów. Po drodze natyka się na sen, który jest bardziej trwały, wyraźny. Mała dziewczynka siedzi skulona na swoim łóżku, podczas gdy z szafy wystają macki potwora, który ją atakuje. Zoe uspokaja ją i za pomocą swojej mocy wpływania na sny oraz latarki znalezionej pod łóżkiem dziewczynki przegania potwora. Mówi dziewczynce, że obudzi się, kiedy przejdzie przez szafę i radzi jej, by odmówiła swojej mamie, gdy ta znów będzie chciała podłączyć ją do konsoli snów. Dziewczynka twierdzi, że jej matka nie będzie z tego zadowolona, bo zawsze mówi, by się podłączyła, żeby ta mogła spędzać czas w swojej konsoli. Mówi jednak, że może powiedzieć o tym swojemu ojcu, który nie mieszka z nimi, ale dba o nią znacznie bardziej niż matka. Dziewczynka przechodzi przez szafę, a sen znika. W oddali widzimy znajome drzewo i ognisko, a przy nim Wagabunda, rezydenta czasu narracji, którego Zoe spotkała na końcu Dreamfall Najdłuższa Podróż. Zoe zwraca uwagę, że koszmarów jest coraz więcej i że za nimi nie nadąża. Myślała, że problem konsol snów był już rozwiązany. Wagabunda stwierdza, że bohaterka musi wrócić do domu. Zoe nie chce tego robić. Tutaj zna swoją rolę, nie chce wracać do osoby, którą była kiedyś. Boi się, że będzie zagubiona. Mężczyzna stwierdza, że nieważne ile Zoe będzie ratować tutaj ludzi, to jest tylko część większego problemu. Jeśli się nim nie zajmą, ludzie wciąż będą tu wracać. Mimo to Zoe wciąż jest przerażona perspektywą budzenia się. Wagabunda jednak uświadamia jej, jak bardzo jest potrzebna, jak bardzo ważną osobą jest jako śniąca. Mówi, że kiedy położyła Faith do snu, przywróciła porządek w czasie narracji, jednak po tym jak dziewczynka żywiła się snami milionów, by utrzymać swoje istnienie, bardzo uszkodziło to ścianę rzeczywistości. Prosi, by Zoe nie bała się tego, co utraciła, bo jej poświęcenie nigdy nie było bez znaczenia.
Tym razem to, co się dzieje, zagraża wszystkim światom. Gdy Zoe się obudzi, to wszystko będzie się wydawało tylko snem i musi walczyć, by o tym nie zapomnieć. Pomogą jej ludzie, którzy będą wiedzieć, co robić. On niestety nie jest wszechwiedzący, a nawet tutaj, skąd widzi tworzące się nić historii, nie widzi całości, a niektóre fragmenty przeszłości są zasłonięte. Obawia się, że ktoś mógł przyćmić jego pamięć celowo. Jeśli Zoe zostanie tutaj dłużej, może się okazać, że już nie wyjdzie, a wtedy dosłownie wszystko się skończy. Mężczyzna mówi, że dziewczyna musi znaleźć drzwi i klucz, przez które wróci do prawdziwego świata, a gdy jej historia się skończy, spotkają się jeden ostatni raz. Zoe wie, że drzwi, o których mówił Wagabunda, to jej ciało leżące w szpitalnym łóżku. Problemem jest powrócenie do niego. Próbowała nawiązać połączenie z jej mózgem, lecz sygnały, które on wysyła, są zbyt słabe i kończyło się to tylko dziwną pętlą jej własnych myśli. Zoe wpada na pomysł, by zwiększyć dawkę leków dostarczaną do jej ciała poprzez manipulację odczytem aktywności jej organizmu, tym sposobem pobudzając go i umożliwiając sobie nawiązanie z nim połączenia. Może to albo zadziałać, albo ją zabić, ale jest w takiej sytuacji, że nie ma innego wyboru. Spowalnia więc odczyty w maszynie, lecz szok po nagłym napływie leków jest za wielki. Jej umysł zaczyna pędzić i nie może uchwycić ani jednej myśli. Dopiero gdy używa spowolnienia na swoim ciele, jest w stanie nawiązać z nim połączenie. Wtedy pojawia się coś, co potrafię nazwać tylko cieniem Zoe. Jest to doświadczenie podobne do tego, które April miała podczas jej nocy spędzonej w wiosce ludu Panda. Gdzie ty się wybierasz?
Where do you think you're going?
Zostajesz tutaj ze mną, robiąc jedyną rzecz, do której się nadaję, byciem martwą.
You're staying here with me, doing the only thing we're good at. Being dead.
Wracam do domu.
I'm going home.
Twój ojciec cię okłamał.
Your father lied to you. Your mother tried to kill you.
Twoja matka próbowała cię zabić.
You put your friends in danger and you lost every single one of them.
Wpędziłaś wszystkich swoich przyjaciół w niebezpieczeństwo i straciłaś każdego z nich.
That sounds like the perfect home to return to.
Brzmi jak doskonały powrót do domu.
I'm not asking for a perfect home.
Nie oczekuję doskonałego domu. Jestem gotowa, by zaakceptować, kim byłam, kim jestem i kim będę.
I'm ready to embrace who I was, who I am, who I will be. And who is that?
A kim niby będziesz?
I'm ready for a change. I don't know yet.
Jeszcze nie wiem.
You're a part of me now.
Jesteś częścią mnie. Zawsze będziesz.
You always will be. Come on.
Chodź. Życie czeka.
Life's waiting out there.
Zobaczmy, co się dzieje.
Let's find out what's happening. My name is Zoe Castillo,
Mam na imię Zoe Castillo i żyję.
and I'm alive.
Trzy miesiące później w Markurii, w twierdzy zakonnej, generał Wamon z niewiadomych przyczyn rozkazuje naczelnikowi więzienia, by natychmiast dokonać egzekucji Kiana. Naczelnik jest zszokowany, martwi się, że będzie stanowić to pogwałcenie regulacji, a także, że nie jest w stanie zorganizować wszystkiego od ręki, jednak pod groźbami Wamona zgadza się, by przygotować egzekucję, która odbędzie się o świcie.
I have only one memory of my mother.
Mam tylko jedno wspomnienie o mojej matce.
She held me close one night and sang an old song from her country.
Tuliła mnie mocno pewnej nocy i śpiewała starą piosenkę ze swojego kraju.
I don't remember the melody, but I remember the words.
Nie pamiętam melodii, lecz pamiętam słowa.
Sleep, child, sleep.
Śpij, dziecię, śpij, śpij w sercu matki swej.
Sleep in your mother's heart. Let the wind blow and the rain fall.
Niech wieje wiatr, niech pada deszcz.
Hear the executioner's call.
Niech wybrzmi kata zew,
Watch the traitor's head roll as the shadow takes his soul.
niech głowa zdrajcy toczy się, gdy jego duszę zabiera cień.
Sleep, child, sleep.
Śpij, dziecię, śpij, nic nie rozdzieli nas,
We shall never part, for we will soon be free, together forever in the cold, cold sea.
bo wkrótce będziemy wolni. Razem na zawsze w zimnych objęciach morskiego dna. Nagle do celi wchodzi kanclerz. Wspomina o tym, że Kian odmówił ostatniego posiłku, próbując uzyskać z niego jakąkolwiek reakcję, lecz mężczyzna pozostaje cicho. Zgodnie z zwyczajami pyta się o to, jaką metodę egzekucji woli, powieszenie czy dekapitację, jednak i na to pytanie Kian nie odpowiada. Kanclerz próbuje się dowiedzieć, co się stało, że postępowanie Kiana tak drastycznie się zmieniło. Czemu przestał walczyć? Czy nie ma rodziny, przyjaciół, których mógłby powiadomić? Chłopak, będąc świadomy, że wszystko, w co niegdyś wierzył, zostało obalone, odpowiada tylko, że nie ma rodziny, nie ma nawet państwa i każe zostawić go w spokoju, żeby mógł przygotować się na śmierć. W środku nocy uwagę Kiana zwracają krzyki dobiegające z zewnątrz celi i dźwięk otwieranych drzwi. Zostaje uwolniony przez pewnego najbardziej piracko wyglądającego mężczyznę, wiecie, opaska na oku, nie ma jednej ręki, jedna noga drewniana, który był obecny na bagnach w dniu, w którym aresztowano Kiana. Okazuje się, że zorganizowano zamieszki wewnątrz twierdzy, by móc go wydostać z więzienia. Ruch oporu chce, by Kian spłacił dług i pomógł im odbić Markurię spod opresji Azadi. Mimo to, że Balsejowi, bo tak ma na imię mężczyzna, udało się w jakiś sposób dotrzeć do więzienia, nie posiada on klucza od krat, które prowadzą do klatki schodowej. Kian, rozglądając się po piętrze, znajduje zranionego mężczyznę, przywalonego przez ciało strażnika.
Bohater zdejmuje z niego trupa i próbuje pomóc zranionemu, lecz ten jest zbyt osłabiony, stracił za dużo krwi. Wskazuje, że w kieszeni strażnika powinien być klucz do bramy. Kian pyta się, czy jest cokolwiek, co może zrobić, a mężczyzna prosi, by ten przekazał jego rodzinie jego ostatnie słowa. Jego rodzina nazywa się Stąd i mieszkają w kościach. Chłopak znajduje w kieszeni strażnika klucz oraz nóż stworzony z naostrzonej łyżki wbity w jego pierś. Przed odejściem stąd prosi, by Kian ukrócił mu cierpień. Bohater nie chce już zabijać niewinnych, jednak i on, i ranny mężczyzna wiedzą, że jeśli strażnicy go znajdą, prawdopodobnie będą go torturować, by pozyskać informacje na temat buntu, więc Kian spełnia jego prośbę. Balsej mówi, że podjął słuszny wybór, po czym dwójka udaje się dalej, co ciekawe nie w dół wieży w kierunku wyjścia, a na samą jej górę. Bohater nie rozumie, o czym mówił wcześniej mężczyzna, wspominając o spłacie długu, jakby to nie było oczywiste, że chodzi o jego dawne działania jako apostoła Zadi. Kian jednak nie chce, by mu przebaczono. Jest przygotowany na śmierć za swoje zbrodnie, jednak mężczyzna mówi, że ruch oporu potrzebuje Kiana. Brama na kolejne piętro jest zamknięta. Ten sam klucz nie zadziała dwa razy, ponieważ każdy zamek w twierdzy jest inny. Kian korzysta z miotły znalezionej na piętrze oraz poduszki znalezionej w jednej z cel, by zdobyć strzały od łuczników, którzy strzelają w każdego, kto wychyli swoją głowę z okien twierdzy, po czym używa jej jako wytrychu. Lata spędzone na ulicach Sadiru się opłaciły. Na szczycie schodów czeka kolejna brama, za którą stoi kanclerz. Kian wykazuje się dyplomacją i odwołuje się do wartości, które są cenne dla kanclerza, by ten otworzył bramę, mówiąc, że szkoda by było, gdyby jego dzieci wychowywały się bez ojca. Bohater co prawda ma okazję odpłacić się kanclerzowi za podłe traktowanie więźniów, lecz dotrzymuje swojej obietnicy i pozostawia go w jednym kawałku. Dwójka dociera do bramy wiodącej na dach, jednak jest ona podwójnie zakluczona, nie ma szans, by się przez nią przedostać. Na dach wiedzie winda na żywność, którą Kian opuszcza. Można byłoby wspiąć się po jej łańcuchach, gdyby nie to, że są mocno naoliwione. Kian używa strzały i szmatki znalezionej na talerzu na posterunku strażniczym, zapożycza ogień z pobliskiej pochodni i podpala łańcuchy, by pozbyć się oleju. Łańcuch szybko się ochładza i dwójka wydostaje się na dach. Kian zamyka bramę na dachu i uzbraja się w pobliski miecz na rozkaz Balseja. Bohater dziwi się, bo myślał, że na dachu będzie czekał na nich podniebny sterowiec, jednak jego towarzysz mówi mu, że wydostaną się stąd przez portal. Jednak jest to czarna magia wymagająca ofiary i Balsej każe ugodzić go mieczem. Kian nie chce się na to zgodzić, nie chce już niepotrzebnego rozlewu krwi. Mówi, że nie zasługuje na taką ofiarę. Balsej traci cierpliwość, mówi, że inaczej wszystko pójdzie na marne. Bierze ostrze we własną dłoń i przeszywa się nim, po czym w miejscu, w którym upada, otwiera się portal.
Mam tylko jedno wspomnienie o mojej matce.
I have only one memory of my mother.
Tuliła mnie mocno, aż nie zasnąłem.
She held me to her heart until I fell asleep. That night, she threw herself from the city walls into the shallows.
Tej nocy rzuciła się z murów miasta na mieliznę. Jej ciała nigdy nie odnaleziono.
Her body was never found. For the longest time, I climbed those walls, balanced on the edge, and closed my eyes.
Przez długi czas wdrapywałem się na te mury, balansowałem na ich krawędzi, zamykając oczy.
I always thought I'd join her in the dark, in that cold, cold sea.
Zawsze myślałem, że dołączę do niej w ciemności, w zimnych objęciach morskiego dna. Ale nigdy się to nie stało.
But I never did.
Niewiele później Wamon raportuje emisariuszce o ucieczce Kiana. Generał zamierza prowadzić przesłuchania w tej sprawie oraz przysięga, że kanclerz więzienia przypłaci za to życiem. Zarówno Wamon, jak i emisariuszka wiedzą, jakie zagrożenie stanowi dla nich Kian, szczególnie kiedy teraz współpracuje z ruchem oporu. Jeżeli pierwsza z szóstki, która niedługo przyjeżdża do Markurii, dowie się, że ich ukochany apostoł żyje, będzie chciała z nim rozmawiać i dowie się, jak naprawdę wygląda sytuacja w Markurii. Celem Wamona staje się znaleźć Kiana, zanim to się stanie.